Witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz M. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy otwieranie saszetek z boksa skandynawskiego. Pozostało nam dwadzieścia saszetek, które sobie już tutaj przygotowałem. Nie będziemy przedłużać. W międzyczasie, jak będę otwierał saszetki, powiem Wam, co mi jeszcze brakuje z kart duńskich. Tak więc z bazówek brakuje mi już tylko jedna. Jest to zawodnik o nazwisku Bieland. Co my tutaj mamy? Mamy line-up Irlandii. Mamy fans favorit Błaszczykowski, Müller, Robbie Keane, Busquets i logo Słowenii. Następnie e, brakuje mi Rising Star, Højbjerg i brakuje mi karta Defensive Rock Agger. No i oczywiście z line-upu dwie karty. Tak więc pięć kart jeszcze zdanie mi brakuje. Neuer, Goalstopper, Janko, Czech, to muszę sobie odłożyć, Rakitic, Isaksson i Markovic. Co my tutaj mamy? Znowu ta karta numer jeden się powtarza non-stop. Następnie mamy Dynamo Innan, Foren, Kaderabek, na bok odłożyć, Benzema, Skrtel. Taka ciekawostka, mój znajomy powiedział mi, że podobno ten komplet wszystkich kart z Danii na eBayu ktoś ze Skandynawii ma wystawione za ponad dwieście złotych. Tak więc suma zawrotna, skoro to są bazówki i parę kart lepszych i chcą dwieście złotych, no to troszeczkę przesada. Mamy następnie Gintera, Rising Star, Isco, Pintilii, Fellaini, Seferowicz i Dziuba. Czyli, moi drodzy, jak ktoś będzie miał te karty, to odkładać na bok, bazówek nie wyrzucać.
Bo będzie chodliwy towar. Kompany Defensive Rock, Line Up Niemiec, Modric, Hart, Buffon, Iwanowicz. Origi Rising Star, Karnezis, Patricio, Sivok, na bok, logo Szwajcarii, Nowakowicz. Czyli licząc wszystkie karty z Danii, to mamy w sumie sześć bazówek. Następnie mamy trzy line-upy. Logo to jest dziesięć. Teraz e, One to Watch jedenaście. Rising już mówiłem. Nie, nie mówiłem jeszcze. Rising to jest dwanaście i Defensive Rock trzynaście, czyli trzynaście kart z Danii. Elmander, line-up Norwegii, Pedro One to Watch, Pepe, Tetej i Hazard. Kolejna karta z Road to Euro, tym razem numer dwa. Bonucci, Fabregas, Stanku, logo Anglii i Sparv. No jak na razie nie ma nic nowego. Logo Grecji, logo line up, przepraszam. Kierżakow, fans favorit, Szczęsny, Kowacic, Cahill i logo Polski. Line up Szwecji, Defour Dynamo, Pereira, Holebas, Darida, odkładamy na bok, i Inler.
Znowu karta z numerem jeden. Oblak, Rising Star, Darida z Czech, Szczęsny, Kovacic, Eremenko. Kokorin, One to Watch, Skjelbred, Pereira, Holebas, Yilmaz i Hamsik. Skrtel Defensive Rock, Line Up Słowacji, Costa, Akinfiejew, Lukaku, Cezar. Fans Favorit Hamsik, Mandzukic, Lallana, Verratti, Ibrahimowicz, Matic. Pozostało nam sześć saszetek, czyli chyba ostatnio wybrałem z której strony, gdzie były powkładane same karty z Danii. A tym razem nie ma nic. O, jest, jest jednak. Jest line up z Danii. Tego nie mam, czyli to jest numer pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy mam, czyli będzie brakować pięćdziesiąt cztery. Innan, Dynamo, Manolas, Pilar, Glik i logo Finlandii. O, i mamy najrzadszą kartę, logo, ma, znaczy maskotkę. O, i mamy jeszcze jednego Duńczyka, powtórka Schmeichela, Elyounoussi, Dany, Kiwrak i Kozaczyk.
Line up Irlandii, Maxim Rising Star, Marchisio, Loris, Ignaszewicz i logo Czech. Line up Rumunii, Rising Star Milik, Piszczek, Forde, Wilkshire, logo Norwegii. Courtois, goalstopper, Cristiano Ronaldo, Papastopoulos, Lafata, również trzeba odłożyć, Ksaka, Kombarow. No i ostatnia saszetka. Znowuż karta numer jeden. One to Watch Eder, Berezucki, jest, jest, jest. No to mam chociaż wszystkie bazówki. Brakująca karta Bielanda, Almer i Tadic. Czyli, moi drodzy, brakują mi trzy karty z Danii. Z line-upu trzecia karta. Brakuje mi Defensive Rock Agger i brakuje mi Rising Star Højbjerg. A tak pozostałe karty wszystkie już mam. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejne filmiki. Będzie e, unboxing czegoś nowego. Zakupiłem to u mojego znajomego z Max Collection. Tak więc mam nadzieję, że będziecie zainteresowani kolejnymi unboxingami. Trzymajcie się, cześć.